Cześć, z tej strony Slayter i tym razem będzie dość nietypowy odcinek, gdyż jak zapewne wiecie, pod koniec stycznia można było się zapisać do testowania nowej aktualizacji na PS4, która nosiła numer 4.50 i dosłownie wczoraj dostałem kod na wypróbowanie tej nowej aktualizacji, więc chciałbym Wam zaprezentować nowe funkcje, które zaobserwowałem w niej, więc zapraszam do oglądania. Ta zmiana, myślę, zaciekawi każdego, gdyż będziemy mieli możliwość podłączyć zewnętrzny dysk twardy przez port USB 3.0. Na zewnętrznym dysku oczywiście możemy zmieścić nowe gry, aplikacje i co tam jeszcze byście chcieli. Dane pomiędzy dyskiem wewnętrznym oraz zewnętrznym będziemy mogli przenosić. Największy zewnętrzny dysk, jaki obsłuży PlayStation 4, może być wielkości aż 8 TB, więc to jest naprawdę, naprawdę sporo. Robicie często zrzuty ekranów, zrzuty z gier. Teraz będziecie mogli je wykorzystać jako swoją tapetę. Myślę, że ta opcja zaciekawi większość graczy. Oczywiście tego typu opcja ma swoich przeciwników, jak i zwolenników. Jednak mi osobiście ta opcja bardzo pasuje, gdyż motywy, jakie dodaje Sony do swojego sklepu, nie za bardzo mnie ciekawią. Dzięki temu będziemy mogli ustawić własną tapetę i to jest bardzo, bardzo na plus. Jednak nie tylko z gier. Można tą opcję obejść, wchodząc w przeglądarkę internetową, wyszukując własny obraz, jaki chcecie mieć. Ustawiacie pełny ekran i robicie swój zrzut ekranu. I ten obraz ustawiacie sobie jako tapetę. Myślę, że opcja bardzo dobra i na pewno większość z Was się ucieszy z niej. Podobnie jak na Facebooku, tak i na PlayStation Network będziemy mogli ustawić komentarze w statusie. Do tekstu dodamy oczywiście grafikę czy zdjęcie, na którym na przykład oznaczymy znajomych. Opcja, myślę, przydatna, dla mnie osobiście zbędna, gdyż ja z aktywności w ogóle nie korzystam, nawet nie wchodzę tam i nie patrzę, kto co robił, jakie trofeum zdobył i tak dalej. Jednak niektórzy gracze na pewno poczują się jak w raju, <laughs> że tak powiem.
Jeśli jesteś właścicielem PlayStation VR, będziesz mógł odtwarzać płyty Blu-ray w 3D i oglądać je w stereoskopowym 3D za pośrednictwem gogli oczywiście. Kolejne udogodnienie, które otrzymamy w nowej aktualizacji 4.50, będzie możliwość zobaczenia, na jakiej konsoli był ostatnio zalogowany znajomy. To znaczy, jeśli ma status niedostępny, będziemy widzieli, że był zalogowany tyle dni temu, kreska i konsola. Nazwa konsoli PS4, PS Vita lub PS3. Niektórzy pewnie pomyślą, że opcja może być zbędna, jednak mi osobiście to odpowiada. Można bardzo szczegółowo się dowiedzieć, na jakiej konsoli ostatnio był widziany znajomy. Przy tej kolejnej zmianie nie jestem pewien za bardzo, czy ona była dostępna w poprzedniej wersji PlayStation 4, więc jeśli była dostępna, oczywiście napiszcie to w komentarzu, żeby przypadkowo nie wprowadzać ludzi w błąd. Mowa tutaj oczywiście o zmianie formatu zrzutów ekranów z JPEG na PNG. Teraz w zakładce powiadomienia otrzymamy jedynie tylko najnowsze powiadomienia z gier, zaproszeń itd., itd. Żeby przejść do zakładki pobrane czy przesłane, musimy przy tym nacisnąć przycisk Options na padzie i wybrać odpowiednią zakładkę, jaka nas interesuje. W najbliższych dniach będę szukał dalej i jeśli znajdę nowe funkcje nowej aktualizacji, to dam znać oczywiście w opisie pod filmem. Jeśli któryś z Was ma już aktualizację i znalazł więcej funkcji, oczywiście zachęcam do pisania w komentarzach, jakie są nowe funkcje nowej aktualizacji. A tym samym pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!